Cześć, pokażę Wam dzisiaj bardzo fajne getry z firmy Grand Prix. Jest to marka ukraińska. Mamy te getry dostępne w kilku wariantach. Pierwszy z nich to jest, spójrzcie, struktura jest taka tłusta. Getry są bardzo szczupłe, ale one są mega elastyczne, więc jeśli macie szczupłe nóżki, to one będą bardzo dobre, ale jeśli mamy grubszą łydkę, to bez obawy one się fajnie rozciągają. Mamy tutaj na końcach dziurkę taką na obcas i to jest bardzo fajne, że one są bezszwowe. Ten oto model ma 60 cm długości, więc będzie taki do kolan, za kolano. W składzie ma 73% wiskozy, 24% nylon i 3% elastan. Kolejna opcja to są długie getry, ale troszeczkę już inną mają strukturę. Są takie bardziej, no takie mniej tłuste, czyli nie mają takich bardzo mocnych, widocznych tutaj tych przeszyć. Również są bezszwowe, jedynie mają taki mankiet na górze, dzięki czemu właśnie jeśli mamy szczupłe nogi, to nie będą nam się te getry czy tam ocieplacze zsuwać. Również mamy tutaj, spójrzcie, dziurkę na obcas. Te dziurki są bardzo ważne, bo oprócz tego, że nie będą się getry nam zsuwały w trakcie tańca, to chronimy buty. A jak wiemy, buty lubią się przecierać na piętach, czyli właśnie w tym miejscu. I teraz zakładając getrę, tutaj przekładając przez tą dziurkę, tą część buta mamy osłoniętą, a więc buty wolniej się zużywają. Ten oto model ma 74 cm długości, 50% to jest wiskoza i 50% to jest akryl. I ta wersja składu jest również jeszcze w takiej krótkiej, również taki sam mankiet, taka sama dziurka na obcas, taki sam skład, 54 cm długości. Czyli te getry są dostępne albo długość 73 cm, albo 54. To nie są oczywiście wszystkie getry, które są dostępne w naszym sklepie. Zachęcam Was do odwiedzenia naszej strony internetowej i w sklepie wszystkie getry, które tam są, mają opis, mają również podany skład oraz długość poszczególnych modeli.